Słowa, które za chwilę usłyszycie, mogą być dla jednych niewygodne, dla innych objawieniem, ale jedno jest pewne, nie pozostawią was obojętnymi. Wyobraź sobie świat. Świat, w którym brakuje czegoś fundamentalnego, czegoś, co buduje, chroni i nadaje sens. Coś, co jest sercem rodziny i kręgosłupem społeczeństwa. Po Wielkiej Wojnie, gdy krwawiła Europa, zrodziło się nowe hasło: społeczeństwo bez ojców. Wojna zmiotła ich z powierzchni ziemi, a ci, którzy przetrwali, wrócili odmienieni. Instytucja patriarchatu, przez wieki niepodważalna, nagle znalazła się pod ostrzałem krytyki. To nie był tylko bunt przeciwko systemom, to był symboliczny mord na ojcu. Druga wojna światowa przyniosła kolejne pokolenie osieroconych. Mężczyźni, którzy nie znali ojca lub go utracili, zmagali się z niewidzialnymi ranami. To właśnie ta masa męska pełna wewnętrznych konfliktów w 1968 roku dała przyzwolenie na kolejną rewolucję. Bunt na uniwersytetach przetoczył się przez Europę, a wraz z nim załamaliśmy demograficzny porządek. Nagle więcej ludzi umierało niż się rodziło. Lata 70. W tle zmian coś pękło. Miliony ojców na stałe porzuciły swoje rodziny. Dekadę później w gorzkiej ironii losu podobnie zaczęły postępować matki. Ruch kobiecy, walcząc o swoje prawa, niestety pociągnął za sobą coś więcej. Wprowadził kategorię osobistej winy ojców. Rozpoczęła się na nas nagonka. Prawo rodzinne uległo zmianom. Rozwody stały się łatwiejsze, a dzieci masowo trafiały pod opiekę matek. Dziś w Polsce rozpada się ponad 30% małżeństw. Wielu ojców po rozwodzie nigdy więcej nie widuje swoich dzieci. Stają się jedynie statystycznymi źródłami alimentów. Konsekwencje? Szokujące. We Francji płodność mężczyzn zmniejszyła się o połowę. W krajach postkomunistycznych struktura ludnościowa załamuje się z opóźnieniem. W Polsce w ostatnim dziesięcioleciu o 1/3 wzrosła liczba pobić z udziałem kobiet, a wśród nastolatek o połowę. Obniża się wiek sprawczyń agresji. Jest to efekt mordu na ojcu. Nawet papież Franciszek w 2015 roku nazwał to zjawisko społeczeństwo bez ojców. Dziś mężczyźni są poddawani pedagogice właściwej dla dziewcząt. Kształceni są przez kobiety, co utrudnia im odnalezienie własnej, męskiej, synowskiej tożsamości. Niosą brzemię przypadkowości. Ich życie nie jest osadzone w żadnym genealogicznym łańcuchu. Czy to tylko przypadek, czy to tylko nieunikniony postęp, czy może celowy zamach na ojcostwo prowadzący do ojcobójstwa, zanegowania kościoła, rodziny, samego Boga?
Nazywam się Maciej Świerzyński, a to jest kolejny odcinek serii Prosto o wierze. W dzisiejszym odcinku na tapetę bierzemy ojcostwo, a tak naprawdę kryzys z nim związany. Zastanowimy się, skąd wziął się ten kryzys ojcostwa i co stanowi o istocie ojcostwa. Dlaczego w dzisiejszych czasach to, co kojarzy się bardzo często wielu dzieciom z ojcem, to jedna wielka nieobecność. Ojciec. Fundament, wzór, przewodnik. Czym jest ojcostwo w swojej istocie? Wychowanie katolickie, na którym opieramy naszą refleksję, jasno mówi: pierwszym obowiązkiem małżonków jest zrodzić potomstwo i po katolicku je wychować. A w tym ogromnym, świętym zadaniu, jak możecie sobie wyobrazić, ogromną rolę odgrywa mąż. To nie tylko kwestia biologii. To nie jest tylko obowiązek ekonomiczny, to jest misja, powołanie. Ojciec jest teraźniejszością, która ma moc kształtować przyszłość. To on przez swoje zaangażowanie, zapobiegliwość ma zapewnić trwałe zdrowie emocjonalne swych dzieci. I co najważniejsze w perspektywie katolickiej, przygotować katolickie dusze na niebo. Wyobraźcie sobie 5 filarów, na których opiera się dojrzałość katolika. Aspekt fizyczny, moralny, społeczny, intelektualny i duchowy. To właśnie ojciec swoją postawą, swoim przykładem, swoją mądrością ma za zadanie budować te filary w życiu swojego dziecka. Ziemski ojciec. Klucz do poznania Boga Ojca. A teraz coś, co może was bardzo zaskoczyć. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Bóg Ojciec jest dla tak wielu ludzi najmniej zrozumianą z trzech osób boskich? Odpowiedź jest prosta, choć bardzo bolesna. Doświadczenie relacji z ziemskim Ojcem projektuje relację z Bogiem. Gdy brakuje silnej, obecnej figury ojca w rodzinie, gdy ojciec jest nieprzystępny, zamknięty, nieobecny, wtedy tracimy punkt orientacyjny w procesie rozwoju i dojrzewania. Jeśli figura ojca staje się nieobecna, pozbawiona znaczenia, odsunięta, to również nasza koncepcja Boga Ojca staje się rozmyta, niejasna, a czasem wręcz zniekształcona. Rodzina, ta prawdziwa, z jasno zdefiniowanymi rolami, gdzie ojciec jest przystępny, a matka czuła, staje się modelem do zrozumienia boskiej ekonomii zbawienia. To w niej uczą się podporządkowania, nie ślepego posłuszeństwa, ale mądrego uznania autorytetu, który służy dobru. Kryzys ojcostwa. Przejdźmy do sedna naszego problemu, kryzysu ojcostwa i męskości. To nie jest abstrakcyjna teoria, to jest bolesna rzeczywistość, która odciska piętno na każdym aspekcie naszego życia.
Jak do tego doszło? Po pierwsze, problemy biologiczne. Tak, to brzmi przerażająco, ale współcześni mężczyźni są mniej płodni niż 100 lat temu. Winne są hormony w zwierzętach, ftalany z plastików, modne diety, a nawet komfort cieplny. Nasze ciała w otoczeniu nowoczesnego świata stają się mniej zdolne do podstawowych funkcji reprodukcyjnych. Po drugie, wpływ współczesnej kultury zachodniej. Dziś często w imię źle pojętej równości edukacja jest nastawiona na kształcenie grzecznych dziewczynek. To prowadzi do paradoksu zniewieściałych mężczyzn i agresywnych kobiet. Po trzecie, rewolucja z 1968 roku i symboliczny mord na ojcu. Rewolucje nie były tylko aktami politycznymi, to był bunt przeciwko systemowi ojcowskich autorytetów, pedagogika wstydu wobec ojców, zmiany w prawie rodzinnym, które ułatwiły rozwody i przyznały dzieci matkom. Dziś ponad 60% ojców po rozwodzie nie widuje więcej swoich dzieci. I wreszcie po czwarte, atak na naturalne role społeczne i płeć. Pojęcie przemocy w rodzinie jest często manipulowane, zmanipulowane. Badania pokazują, że przemoc jest znacznie częstsza w rodzinach z ojczymami lub macochami niż z biologicznymi rodzicami. Uderzenie w ojcostwo, odzieranie ojca z narzędzi wychowania to jedno z najbardziej efektywnych narzędzi wojny prowadzonej z Bogiem na wszystkich możliwych polach. Konsekwencje braku ojca. Pustka, która niszczy. Jeśli myślicie, że to tylko problem indywidualnych rodzin, jesteście w dużym błędzie. To rak, który toczy całe społeczeństwo. Samobójstwa, problemy szkolne, narcyzm społeczny, niezdolność nawiązywania trwałych relacji uczuciowych, skłonności do uzależnień, zwiększona podatność wiktymizacyjna, wczesna inicjacja seksualna, wczesne ciąże, przestępczość. Te wszystkie zjawiska, te rany są bezpośrednio związane z brakiem ojca. Prawie 2/3 wszystkich gwałcicieli, 3/4 młodocianych morderców, a także zbliżony odsetek młodocianych więźniów wychowywało się bez ojców. A co z rozwojem intelektualnym? Deprywacja ojca prowadzi do ograniczeń intelektualnych dzieci. Co więcej, rozwód i separacja mają bardziej niekorzystny wpływ niż śmierć ojca. Dlaczego? Bo śmierć jest tragedią, a w rozłące pojawia się odrzucenie, poczucie winy, chaos, który destabilizuje emocjonalnie dziecko. Dziecko musi sobie poradzić z ogromnym poczuciem winy, które bardzo często doprowadza je do załamań psychicznych. I wreszcie to, co powinno nas najbardziej przerazić. Ten, który utracił ojca, sam nigdy nie będzie ojcem. To jest dziedziczny charakter problemu. A teraz ojciec, nie daj się złapać na te pułapki, które teraz wymienię. Nadużywanie władzy ojcowskiej.
Pamiętajcie, ojcowie, że kara fizyczna, choć czasem konieczna, musi być ostatecznością i nigdy nie może być wyładowaniem swojej złości. Dzieci mają obawiać się sprawiać ci przykrość, a nie by obawiały się ciebie i twojej przemocy fizycznej. Zaniedbanie. To nie tylko fizyczne odejście, to porzucenie swego krzyża. Małżeństwo jest sakramentem, a jego porzucenie to cios, który pozostawia w dzieciach rany trudne do zagojenia. To najbardziej powszechne zagrożenie. Ojciec jest fizycznie obecny, ale nie ma go psychicznie. Unika konfliktów, ignoruje, przestaje się troszczyć. To prowadzi do tego, że dzieci tracą sens mszy świętej, która jest uosobieniem całkowitego ofiarowania się samego Boga. Priorytety muszą być zmienione. Ojciec musi słuchać, spędzać czas, być obecny. Zamknięcie się w sobie. Ojciec obok, ale jego umysł jest gdzie indziej. Zamyka się w swoich myślach, problemach, pracy. Dzieci wiedzą to, a potem szukają słuchaczy gdzie indziej. U rówieśników, u ekspertów w internecie tracimy ich wpływ. Program ratunkowy. Jak odnowić ojcostwo. Ciężar tego kryzysu może faktycznie przygnieść, ale jest nadzieja. Wymaga to świadomego działania męstwa i powrotu do korzeni. A oto nasz program ratunkowy. Świadomość swojej roli. Ojciec musi zrozumieć ogromną rolę w wychowaniu dzieci. Musimy to pojąć, zrozumieć to całym swoim umysłem i ciałem. To nie jest rola drugoplanowa, jak starają się nam wmówić feministki różnej maści. To jest rola główna, wręcz reżyserska w życiu dzieci. Praktykowanie wiary. Ojciec musi być wzorem. Dzieci będą naśladować ojca w dobrym, ale też w złym. Codzienna msza święta, modlitwa, życie w zgodzie z wiarą. To są fundamenty. Jeśli ojciec nie wstanie rano, by mieć czas na modlitwę, jak dzieci mają zobaczyć, że Bóg jest najważniejszy? Aktywne spędzanie czasu z rodziną. Precz z telewizorem, piwem i gazetą. Wspólne posiłki, rozmowy, zwłaszcza wieczorne. W soboty wyprawy z synami. Nauka samodzielności, wytrzymałości, wspólna praca fizyczna. Niedziela, msza święta, katechizm, wspólne spacery. Dzieci potrzebują czasu, a nie podarunków. Ustanawianie granic i autorytetu. Ojciec jest pierwszym prawodawcą. To on kształtuje pojęcie moralności, odpowiedzialności, winy. Musi być zdolny do stanowienia barier i pełnić swój urząd przez wykonywanie aktów władzy. Dziś próbuje się osłabić urząd ojcowski, przekazać funkcje wychowawcze państwu i instytucjom, które nie mogą tak naprawdę dziecko do niczego zmusić. W szkole jest totalna samowolka. Paradoksalnie nas, rodziców, państwo chce ubezwłasnowolnić, odebrać nam wolność w decydowaniu i w końcu nasze dzieci. Zakorzenienie w Bogu.
Ojciec może pełnić swój urząd tylko o tyle, o ile jest zakorzeniony w Bogu. Nie ma innego wyjścia i możliwości. Rola ojca jest centralna i niezastąpiona. Kryzys ojcostwa to katastrofa dla naszych dzieci, dla naszych rodzin, dla całego społeczeństwa. Ale nie jesteśmy bezradni. Odnowa ojcostwa wymaga świadomego powrotu do tradycyjnych ról, aktywnego zaangażowania w życie rodziny, praktykowania wiary jak wzoru i odzyskania autorytetu opartego na Bogu. Ojciec, naśladując Chrystusa, ma zaprawiać swoje dzieci do walki, do walki o dobro, o prawdę, o świętość. Ma prowadzić całą rodzinę do zbawienia. A jakim ojcem ty jesteś? Jakim ojcem chcesz być? Czy pozwolimy, aby nasze dzieci miały skrzywiony obraz Boga? Choć jest późno, to nie możemy się poddawać. Każdy z nas, a zwłaszcza mężczyźni, ma moc. Ma moc, by przerwać ten chory cykl w historii ludzkości. Ojcostwo to powołanie, nie opcja. Wymaga świadomości, aktywnego zaangażowania i oparcia na niezmiennych wartościach katolickich. Czas odzyskać i odbudować tę fundamentalną rolę. Działajmy. Przyszłość naszych dzieci zależy od naszych decyzji dziś. Czujesz, że świat oddala się od prawdy? Widzisz, jak atakowane są wartości, które budowały cywilizację? To nie przypadek, to wezwanie do walki. Dołącz do naszej katolickiej kontrrewolucji, wesprzyj nas na Patronite i stań się częścią tego ruchu, który z odwagą powraca do korzeni, do niezmiennej tradycji Kościoła. Razem stawimy czoła wrogom wiary, broniąc tego, co święte. Twój wkład to siła dla naszej misji. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i pomóż nam budować twierdzę prawdy w świecie potrzebującym katolickiego światła. A dzisiaj bardzo Wam dziękuję za uwagę. Chrystus Królem, z Panem Bogiem. Zasubskrybuj, aby nic nie przegapić, bo tutaj mówi się prosto, szczerze i bez cenzury. Zajrzyj do poprzednich odcinków, bo tam odkrywam kulisy Kościoła, tajemnice Watykanu, proroctwa, skandale i odwieczną walkę duchową o prawdę.